Drodzy wierni, kontynuujemy nasz temat łaski uświęcającej. Już wspomniałem o tym, że łaska uświęcająca jest czymś, co może być pomnażane. To jest taki dar, który może wzrastać w nas i dokonuje się to przez czynienie dobrych czynków, dobrych uczynków. Mianowicie, jeżeli chodzi o to powiązanie między łaską uczynkową i łaską uświęcającą, to ono jest bardzo wyraźne. Mianowicie od naszego wykorzystania łask uczynkowych zależy stan naszej łaski, łaski uświęcającej, jej wzrost generalnie to jest ten podstawowy, podstawowy, jakby podstawowa zależność. Człowiek może być zawsze bardziej sprawiedliwy, bardziej święty, bardziej doskonały i dlatego też mówi nam tutaj w objawieniu Pan Jezus, że kto sprawiedliwy jest, w objawieniu chodzi o Apokalipsę oczywiście, kto sprawiedliwy jest, niech jeszcze będzie usprawiedliwion, a świętych niech jeszcze będzie poświęcon. Czyli mamy tu bardzo wyraźnie powiedziane, że ta łaska uświęcająca, która zostaje nam dana w czasie Chrztu Świętego albo zostaje nam jakby na nowo zwrócona w czasie sakramentu pokuty, jest czymś, co może wzrastać, więc nie można jakby pozostać na tym, na tym samym poziomie, na którym ją się otrzymało, tylko należy ją pomnażać. Jest to coś, co możemy równie dobrze tutaj zaaplikować te przypowieści Pana Jezusa o tych różnych talentach, minach, które były udzielane poszczególnym ludziom. Czyli jest to po to, ażeby pomnażać. Tego nie można o tak sobie po prostu mieć. Bo jeżeli my tak sobie po prostu to, to mamy, no dostaliśmy i mamy, to oczywiście łaski uświęcającej nie można pomniejszyć. Bo to jest tak, że albo się jest w stanie łaski uświęcającej, albo się nie jest. To tutaj jakby nie ma żadnej, żadnej wątpliwości. Natomiast jakby niewspółdziałanie z łaską uczynkową powoduje, że nasza predyspozycja do tego, żeby wytrwać w łasce uświęcającej, staje się coraz słabsza, ponieważ słabnie nasza miłość. Bo nasza miłość się wyraża w tym, że czynimy wolę Bożą. Bóg nam pokazuje, co mamy robić i teraz jeżeli, jeżeli Boga kochamy, no to my to robimy. Jak to robimy, to utwierdzamy się w miłości i jesteśmy silniejsi. Jesteśmy przez miłość, nasza wola jednoczy się z wolą Bożą, dlatego też utrzymanie się w stanie łaski uświęcającej jest dla nas niewątpliwie wtedy o wiele łatwiejsze. Jeżeli marnujemy jedną łaskę uczynkową, Pan Bóg nam daje jakieś dobre natchnienie do jakiegoś konkretnego dobra uczynku albo do uniknięcia jakiegoś zła, mówimy, że tutaj sobie to daruję, to też daruję, to tamto daruję, to jest duża szansa, że ostatecznie utracę również łaskę uświęcającą. I to dokonuje się, łaskę uświęcającą można utracić niewątpliwie tylko i wyłącznie przez grzech śmiertelny, czyli przez grzech, który jest świadomym i dobrowolnym przekroczeniem przykazania Bożego albo kościelnego w sprawie wielkiej. Kiedy to następuje, automatycznie natychmiast tracimy łaskę uświęcającą. I ten grzech nie musi być dokonany w czynie, wystarczy, że jest postanowiony, mocno postanowiony w naszej duszy. Czyli my jakby mamy, wyobraźmy sobie, postanowiłem, zaplanowałem, postanowiłem okraść bank. Tak, mam to wszystkie plany, wszystko już mam przygotowane. I to jest jakby postanowienie, które nie jest odwołane, tak? To nie jest jakby na, na tym etapie decyzji, rozważania okraść ten bank, czy go nie okraść. Tylko ja chcę i wiem, że go okradnę, ale po drodze, dajmy na to, nie wiem, psuje mi się samochód i nie dojeżdżam na miejsce zbrodni i dlatego też tego banku nie udało mi się okraść, bo plany mi się tutaj rozjechały i nie okradłem banku. Więc de facto nie dokonałem czynu. Ale skoro miałem w swoim wnętrzu już postanowione, że zrobię coś złego, więc mocne postanowienie, jest to sprawa wielka, jest to przeciwko przykazaniu Bożemu, w tym momencie nie kradnij, to już przez to samo łaskę, e, łaskę Bożą e, tracę. I oczywiście jak, z łas- jak łaskę Bożą tracę, to też tracę wszystkie zasługi. Jeżeli coś dobrego czyniłem, będąc w stanie łaski uświęcającej, dałem jałmużnę, wsparłem jakieś dzieło, e, nie wiem, wykonałem jakikolwiek drobny czyn, tak jak wspominałem na ostatniej katechezie, nie wiem, podniosłem papierek, który leżał w, w mieszkaniu gdzieś tam na podłodze i wyrzuciłem go do kosza, to to jest czyn zasługujący. Pan Bóg za takie podniesienie papierka, pozmywanie talerza, e, ogarnięcie jakiejś tam powiedzmy sprawy, którą powinienem zrobić, jeżeli to robię w stanie łaski uświęcającej, z tą pobudką nadprzyrodzoną, to jest czyn, który zasługuje na niebo. Pan Bóg chce nam to nagrodzić w wieczności, jakby to powiedzieć, to leży wszystko w naszym takim depozycie w niebie, można powiedzieć, mamy tam taką skrytkę bankową, w której się gromadzą te nasze, oczywiście to jest tylko porównanie i, i niedobre do końca porównanie, ale mimo wszystko, no, jak inaczej się nie da, to może w taki sposób, żeby to przybliżyć. Mamy tą skrytkę bankową, do której dokładamy dobrych uczynków jakichś tam, powiedzmy, ilość coraz nową i więcej, i więcej, i więcej. I Pan Bóg, jak umrzemy w stanie łaski uświęcającej, to powie, jakby otworzy tą skrytkę, skrytkę bankową i powie, o, tutaj widzę tyle i tyle dobrych uczynków zasługujących na niebo. Ten, ten człowiek zasługuje na to, ażeby rzeczywiście posiąść dziedzictwo Królestwo Niebieskie, ponieważ na ziemi owocował.
I, i wtedy tak jest. Natomiast jeżeli popełniamy grzech śmiertelny, chociażby jeden, to w tym momencie natychmiast tracimy dostęp do tej skrytki bankowej. Tracimy jakby kod pinu, tak? Zostaje nam zablokowana ta skrytka. To nie znaczy, że jakby zostają wyrzucone te dobre uczynki, tylko gdyby się zdarzyło tak, żebyśmy umarli w stanie grzechu śmiertelnego, to nic nam z tych dobrych uczynków. Nawet gdybyśmy całe życie, tu, jak święty Paweł mówi, ciało swoje wydali na spalenie, majętność swoją dla ubogich rozdali, wszystko cokolwiek, tak? Ale gdybyśmy w ostatniej chwili po prostu zawalili całą sprawę przez to, że popełnimy grzech śmiertelny, to te wszystkie nasze dobre uczynki nie należą do nas. Nie mamy, nie mamy kodu dostępu i dlatego też, jako że nie mamy kodu dostępu, to, to po prostu nie mamy. A jak nie mamy, to Pan Bóg powie, nie zaowocowałeś. Dałem Ci talenta, których nie pomnożyłeś. Z tego też właśnie w tej przypowieści o tym, który biedaku, który schodził do Jerycha, właśnie polega to na tym, że został ograbiony i pół, półumarły został rzucony na drodze. Tak to, tak to wygląda człowiek, który popełnia grzech śmiertelny. Jest ograbiony i bez właśnie odarty ze wszystkiego leży i czeka na ostateczną śmierć, jaką jest oczywiście wtedy wieczne potępienie. E, więc tak. E, oczywiście pięknie nam Sobór Trydencki mówi o tej, o tej sprawie, byśmy też mieli takie dobre pojęcie Pana Boga w tym, w tym wszystkim, ponieważ można takie mieć wrażenie, że to Pan Bóg jest takim e, czyhającym na nasze potknięcie się i teraz o, to się potknąłeś, no to do widzenia, natrudziłeś się, zrobiłeś kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty, a ja cię za, zabieram teraz te wszystkie twoje zasługi, tak? Tylko Sobór Trydencki nam mówi, Bóg nie opuszcza ludzi raz usprawiedliwionych łaską, jeśli oni sami wpierw Jego nie opuszczą. Tak naprawdę to my opuszczamy Pana Boga. Tak naprawdę to my wyrzucamy ten kod dostępu. I nie możemy do tych zasług się dostać, ponieważ, ponieważ nie chcieliśmy. I oczywiście, jeżeli nastaje w duszy naszej grzech śmiertelny, to następuje totalna odmiana, całkowita odmiana tej, tej duszy. Jest to moment, oczywiście to są tylko wszystko obrazy, dusza w stanie łaski uświęcającej jest jak w białej szacie jaśniejącej blaskiem Bożym, tak już to o tym mówiłem. Natomiast w momencie, kiedy popełnia grzech śmiertelny jeden, jeden jedyny, pokrywa się cała ciemnością. Ciemność jest niczym innym jak brakiem światła. Czyli nie ma łaski, jest brak łaski, jest ciemność, jest niebyt. Dusza pogrąża się w pewnego rodzaju duchowym niebycie. Egzystuje, oczywiście, nie, nie unicestwia się jako taka, natomiast nie ma życia. Oto co było na kazaniu, ona nie ma w sobie życia. Jest to, można powiedzieć, można wtedy przyrównać ją rzeczywiście trochę do duszy roślinnej i zwierzęcej. Ma pewną różnicę, owszem, bo roślinna i zwierzęca nie są trwałe, natomiast tutaj z racji podobieństwa na obraz, na obraz i podobieństwo Boże stworzonej, ona jest trwała, tak? Nie, nie zostaje unicestwiona po śmierci ciała, natomiast jakby nie ma w sobie życia duchowego, czyli nie ma tej kontaktu z Bogiem. I to jest jakby cały, cały dramat duszy, która pogrąża się w grzechu śmiertelnym. I straconą łaskę uświęcającą można odzyskać właściwie tylko i wyłącznie przez sakrament pokuty jako zwyczajny środek odzyskania łaski uświęcającej, ale tylko i wyłącznie usilnym i rzetelnym staraniem. Ponieważ tutaj znowu mówi nam katechizm tą brutalną sprawę, którą przypominamy z ubiegłej niedzieli, mianowicie takie powierzchowne nawrócenie. Tutaj bardzo wyraźnie jest powiedziane, że jeżeli ktoś tej łask, tą łaskę odzyskuje na, na zasadzie, no, bo trzeba to trzeba, no to się załatwi tam jakby formalność, to przychodzi właśnie siedem innych duchów złych, gorszych niż ten, który siedział w duszy, i stan człowieka staje się gorszy niż był poprzednio. To jest to zagrożenie, które wynika właśnie z tego, że z takiego, powiedzmy, powierzchownego czy też formalnego potraktowania sakramentu pokuty. Sakrament pokuty jest niczym innym jak rzeczywiście prawdziwym, głębokim nawróceniem. My mamy niestety jakby przez łatwość, bo to jest tak jakby, z jednej strony to jest niesamowicie ważna sprawa, że ten sakrament pokuty jest tak łatwo dostępny. Codziennie kapłani siedzą w konfesjonale i, i codziennie po prostu można przyjść i, i, i wyznać swoje grzechy i otrzymać odpuszczenie tych grzechów, ale przez to, że on stał się tak łatwo dostępny, częstokroć stał się dla nas taką tablicą, może taką szmatą. Szmatą, którą się zmazuje nasze grzechy, tak? Czyli przez cały tydzień na przykład sobie tam na, na zapisujemy na naszej tablicy, naszej duszy po prostu wiele brudów, a potem się po prostu przyjdzie, łatwo się to wszystko zmaże i jak to w szkole po prostu pisze się wiele, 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 za chwilę przychodzi się wszystko zmaże i jest tablica znowu czysta. Po co? Po to, żeby znowu pisać brudy.
I wtedy jest, wtedy jest ten dramat, że przychodzi właśnie duch nieczysty, który czyni tą, tą szkodę jeszcze większą, dlatego też musi być jakby spełnionych tych pięć warunków dobrej spowiedzi i wśród tych pięciu warunków jest najważniejszy jest szczery żal, który jest powiązany ściśle z konkretnym postanowieniem poprawy. Nie tak, będę lepszy, tylko w jaki sposób zrobię to, że będę lepszy. Co konkretnie, jaka strategia? Jak to mam, to wtedy oczywiście mogą być upadki, zdarzają się, niewątpliwie nie, nie jest to niczym, niczym dobrym, ale wtedy jest rzeczywiście można, jakby nawet dusza szkody wielkiej nie odnosi, jeżeli, jeżeli taki sposób nad sobą pracuje. I oczywiście, jeżeli e, ktoś e, jest e, bez łaski uświęcającej, to mówi święty Augustyn, jako ciało bez duszy jest martwym fizycznie, tak sama dusza bez łaski Ducha Świętego jest umarłą dla nieba. I to jest największy chyba dramat, jaki rozgrywa się w duszy pozbawionej łaski uświęcającej, a mianowicie jest taka dusza po prostu skazana, to jest taka cela śmierci. Jakby zapadł wyrok. W momencie, kiedy tracimy łaskę uświęcającą, natychmiast zapada wyrok skazujący nas na najgorszą, najgorszą karę, jaką jest piekło. Taka dusza wybiera świadomie cele śmierci, oczekiwanie na moment, kiedy ten wyrok zostanie, e, zostanie wykonany. Kiedy ostatecznie sędzia powie: idź precz ode mnie w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Oczywiście to jest, jak to w celi śmierci jest. Skazaniec nie wie, kiedy przyjdą kaci i poprowadzą go na miejsce stracenia. Czasami się siedzi długie lata i oczekuje się wiele, wiele, wiele lat na to, ażeby ten wyrok, który zapadł, był wykonany. Czasami dzieje się to bardzo szybko. I oczywiście też mam tutaj analogię do tej celi śmierci. Możemy jednak porównać, że w tej celi śmierci skazaniec może jeszcze pisać apelację. I to jest to właśnie pocieszające, że można do Boga skierować apelację, czyli skierować żal. Żal za grzechy i postanowienie poprawy, zmiany życia i spowiedź. I wtedy ten wyrok, który zapada, zapadł na nas, może być odwołany.
I ostatnia rzecz, którą chciałbym tutaj przy okazji łaski uświęcającej powiedzieć, mianowicie jest taka, że nikt nie może być pewien, że łaskę uświęcającą posiada. Jak popatrzymy chociażby na tak tragiczną postać, jaką był król Salomon, to musimy każdy, każdy z nas musi zadrżeć, ponieważ to, to był król, który uzyskał wielkie łaski od Pana Boga, ponieważ dostał mądrość, był najwspanialszym chyba wśród tych ziemskich władców w Izraelu, za którego czasów państwo żydowskie dostąpiło największego rozkwitu. Natomiast ten człowiek umarł jako poganin. Pobudował najpierw świątynię Bogu. Bóg pobłogosławił jego pracę, napełnił świątynię i uczynił ją mieszkaniem swojego imienia. Mówi nam Pismo Święte, że ofiary, które złożył na ołtarzu, spalił ogień z nieba, który zstąpił. Obłok napełnił świątynię zbudowaną przez Salomona. Zanosił przepiękne modlitwy za lud. Napisał wspaniałe treści pełne mądrości, które zachowały się też w Piśmie Świętym. I ten człowiek umarł jak bałwochwalca. Jak się czyta w Księdze Królewskiej koniec jego, jak Pan Bóg go upomina, ażeby porzucił swoje bałwany, ażeby nawrócił się, a on uparcie nie, bo miał tych żon ileś tam set, które poprzynosiły te wszystkie swoje bożki z okolicznych, z okolicznych e, miejsc, z tych, z tych swoich ojczyzn i to wszystkim demonom pobudował świątynię wokół Jeruzalem i składał im ofiary. I Bóg, mimo że go upominał, mimo że go wzywał, nawróć się, to nie. Do końca życia pozostał zatwardziały w swojej, swoim uporze, bo jego żony. I tak umarł. Nie wiemy, to jest wyrok Boży. Ale każdy z nas musi mieć tą świadomość, że to nie jest nic pewnego. Nie jest nic pewnego. Nie, nie, nie mogę mieć pewności, że mam łaskę uświęcającą. To jest jedna rzecz. I dlatego też mówi nam Pismo Święte, że z drżeniem musimy zabiegać o nasze zbawienie. Charyzmatycy różni, wszyscy moderniści mówią, że to jest pewne, zbawienie jest pewne. To jest, jak uwierzyłeś, przyjąłeś Pana Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, to już masz jakby zagwarantowany bilet do nieba. A święty Piotr mówi nam w pierwszym liście, sprawiedliwy z trudem się zbawi. Z drżeniem i trwogą zabiegajcie o swoje zbawienie. To są słowa Boże.
Natomiast tym, co może jakby wskazywać na to, że łaska Boża jest nam dana, to jest to, że to jest jakby jeden taki właśnie czynnik, który może rzeczywiście wskazywać, jakby dawać nam jakąś tam nadzieję, pewność, taką powiedzmy pewność ocierającą się raczej o nadzieję, że mamy łaskę uświęcającą, to to, że owocujemy. Czyli wydaje nam się, że jesteśmy w łasce uświęcającej i czynimy czyny, które są czynami dzieci Bożych. Czyli co konkretnie? Obowiązki stanu wobec Boga, wytrwale, bez, bez znużenia, podejmowane te same, te same obowiązki, które, które codziennie powracają. Nasza modlitwa, nasze rozważania, nasza lektura duchowa, nasz różaniec. I te obowiązki, które są wobec bliźniego, w zależności od tego, w jakim kto jest stanie, obowiązki zawodowe, czy też obowiązki wobec siebie samego. Jeżeli podejmuję tą, ten wysiłek, tą pracę, ten jakiś, zabiegam o to, to jest to jakaś przesłanka do tego, ażeby mieć ufność, że rzeczywiście ta łaska Boża, łaska uświęcająca została mi udzielona. Następnym razem będziemy mówili o darach Ducha Świętego.